Marcin Robak się nie doczekał. Łukasz Garguła, Garguła schodzi do środka pola karnego. Garguła zmuszony agresywnym atakiem gospodarzy, by rozrzucić piłkę. Teraz jednak dośrodkowanie i Carlo Costly zdobywa prowadzenie dla gości. Piękna wrzutka i jeszcze ładniejszy strzał głową.
Kapitalna akcja, tutaj widzę, Łukasz Garguła świetnie przyjął przeciwnika na plecy, szukał strzał, dostrzegł Tomka Wróbla i to kapitalna trójkowa akcja. To, co się nie udało przed chwilą, teraz Costly idealnie uderzył głową.
A znakomicie rozprowadził ten atak Łukasz Garguła. Podanie na lewą stronę było kozłujące, ale opanował piłkę w okamgnieniu Tomasz Wróbel i z rotacją do bramki Macieja Mielcarza wrzucił ją wprost na głowę do Carlo Costly'ego. Nie miał krycia Marcin Drzymont.
Trzeba...
Andrius Skerla przegrał ten pojedynek o miejsce w polu karnym z Honduraninem.
Tak jak strasznie silny jest Costly, widać, że duże, dobre warunki fizyczne.